Bardzo często pytacie nas, ile kosztuje zrobienie garażu albo małej hali z płyty warstwowej i powiem Wam szczerze, policzenie tego jest dużo prostsze niż się wydaje. Dlatego w tym filmie pokażę Wam dokładnie, krok po kroku, jak samodzielnie policzyć koszt garażu o wymiarach 6 na 12 metrów i 3,5 metra wysokości, pokrytego płytą 40 na dach i 40 na ściany. Zaczynamy od konstrukcji stalowej. Powierzchnia tego garażu to 6 metrów razy 12 metrów, czyli 72 metry kwadratowe. Żeby oszacować koszt konstrukcji głównej, czyli ram budynku, mnożymy tę powierzchnię przez 150 zł za metr kwadratowy. Daje nam to 10 800 zł, ale konstrukcja to nie wszystko. Każdy taki obiekt musi mieć stężenia i elementy podparcia pod płytę warstwową. Liczymy to bardzo prosto. 50 zł za metr kwadratowy, czyli 72 metry razy 50 zł, co daje 3600 zł. Przechodzimy teraz do płyty warstwowej. Na dach dajemy płytę 40 mm i na ściany też 40 mm. Przyjmujemy ceny netto 69 zł za metr dachu i 67 zł za metr ściany. Jeśli chodzi o dach, zakładamy płytę o długości 3,2 metra i szerokości 1 metra. Na dwie połacie potrzebujemy 24 sztuki, co daje 76,8 metra kwadratowego. Mnożymy przez 69 zł i wychodzi 5299 zł i 20 groszy. Ściany liczymy osobno. Ściany podłużne to 84 metry kwadratowe, ściany szczytowe to 44,40 metra kwadratowego, czyli razem 128,40 metra kwadratowego. Po przemnożeniu przez 67 zł wychodzi 8602 zł i 80 groszy. Do tego dochodzą akcesoria, wkręty, obróbki, uszczelki i cała drobnica, które liczymy średnio 12 zł za metr kwadratowy płyty. Cały budynek ma około 205 metrów kwadratowych powierzchni płyty, czyli daje to 2462 zł i 40 groszy. Robimy szybkie podsumowanie. Konstrukcja główna 10 800 zł, konstrukcja wsporcza 3600 zł, płyta dachowa 5299 zł, płyta ścienna 8602 zł, akcesoria 2462 zł, plus projekt 850 zł. Razem daje to 31 614 zł. Zaokrąglamy to dla klienta do 31 000 zł netto. Po doliczeniu VAT wychodzi 38 130 zł brutto.
I to jest realna cena, za którą można wykonać taki garaż lub małą halkę. A mając te ceny jednostkowe i te założenia, każdy z Was może policzyć taki garaż samodzielnie w domu z naprawdę dużą dokładnością. Jeśli nie chcesz się bawić z wyliczaniem ceny, zawsze możesz skontaktować się z nami. Pomożemy szybko obliczyć garaż lub małą halę. Przygotowaliśmy dla Was także katalog przykładowych konstrukcji stalowych. Wejdź na link, który pojawił się na ekranie i ściągnij PDF-a z cennikiem.
W Alfapanel od lat pomagamy inwestorom z całej Polski, a do dyspozycji masz aż 8 naszych oddziałów. Nawet jeśli jesteś daleko, zadzwoń. Wszystko wyjaśnimy krok po kroku, doradzimy najlepsze rozwiązanie, a potem dowieziemy materiał prosto na Twoją budowę. Możesz u nas kupić kompletną konstrukcję stalową, płytę warstwową, gotowy projekt garażu albo każdy element osobno, tak jak Tobie wygodnie. Zbuduj swój garaż lub halę szybko, solidnie i w dobrej cenie. Zapraszamy.